Halo. Mikrofon działa, działa chyba. Witam. Minecraft. Część trzecia. Mojang. Witam w menu. Na ekranie pokazuje się Minecraft Java Edition. Gamers Unite Separately in your own homes. Single player, multiplayer, Minecraft Realms, Options, Quit Game. Dziwny ludzik i coś.
Narrator, N, chat text opacity, options. Type, search for worlds edit box. World name edit box, new, world, world name edit box. Will, world name edit box, wow. World name edit box, world name edit, world name, world name, world name edit box, game mode. Loading, 0%. Loading, 0%. Loading, 0%. Loading, 8%.
Przez 30.
Loading, 20, loading, 36 pro, loading, 58 pro, loading, 88 pro, done.
Done. Trochę zaspałem wersję prima aprilisową Minecrafta. Rok temu nie, ale teraz tak. Nie gram w tą grę.
Crafting.
Zmiany w wersji Minecraft 20 W14 Infinite. Fajna nazwa. Są takie, że bloki są dużo, nie po kolei.
Search items edit box.
Ok. I jest coś... Co to? Jest coś takiego jak
Search items edit box, opcji.
Crying Obsidian, który nie wiem po co jest.
Search items edit box, opcji. Search items edit box.
Ale jest za to zwykły obsydian.
Search items edit. Falvey has made the search items edit box.
I jest flint and steel.
Search item, search items edit box, Flynn.
I jak zbudujemy portal, Ale jest za mały i nieładny ten portal, więc ja go zrobię większy. Zatem
Search items edit box.
jest
Search items edit box, book.
coś takiego jak
Search items edit box.
Book Box Box of Infinite Blocks. I ten jak się postawi, to z niego wypada książka. I książka się generuje w zależności od tego, gdzie takowy blok stoi, więc trzeba go stawiać w różnych miejscach, żeby nie dostać tej samej książki, bo jak na przykład kliknę sobie na ten i dostanę książkę i go zniszczę i postawię, to on się znowu zrobi taki sam i dostanę znowu tą samą książkę.
Search items edit box.
Książki są takie, ale można też wpisywać swoje książki robić. I jak się taką książkę wrzuci tutaj, to jest dobrze. Tylko
Game menu. Options. Controls. Drop select, options.
tak.
Game menu.
I jak wyrzucimy książkę w portal, to się portal koloruje na inny kolor. Witam w krainie loda. Znaczy lodu. Jesteśmy pod wodą, pod lawą. Nie wiem, jak tam mam wrócić. Chyba się zgubiłem. Ale za to tutaj mamy coś. No i tu mamy ten lód. To jest... O, lawa idzie. Schowam się przed lawą. Chyba się nie udało. Świat ten jest dziwny. Da się wrócić do
World, chat edit box.
Jak mam wrócić do normalnego świata?
Chat edit box. Chat edit box. Chat edit box.
Game menu.
<clears throat> Deszcz zaczął padać w świecie z lawą.
Game menu.
Wróciłem w minutach. Miałem przerwę, żeby odpocząć tego. Jako że jestem głupi, okazuje się, że komenda execute jest poprawna i oraz komenda in oraz uznanie tego świata, gdzie się tutaj jest, oraz run i teraz komenda teleport na danego gracza, tylko że zapomniałem, że już mam inny nick, a teraz mogę wpisać ewentualne koordynaty, które załóżmy będą takie.
Chat edit chat edit selected suggestion 2 out of 4, chat edit box, exit, chat edit box, execute in Minecraft, chat edit box, exit, chat, chat edit box, execute in, chat edit box, execute in my, teleported Falvey to 100.5, 100.0, 100.5.
Albo mogłem tam zbudować po prostu teleport inny. Ale nie. Zabawa światami w Minecraft jest bardzo fajna. O. Nigdy nie wiadomo, co będzie. Tutaj już widzę portal przynajmniej. Jest jakiś nudny świat, jest normalny jakby end. Dużym księżycem. Ciekawi mnie jedna rzecz. O, to będzie ciekawa rzecz. Czy można teraz wrzucić książkę? Można. Nie wrzucę nigdy do tego świata normalnego. Przynajmniej nie przez ten portal. Ale ciekawe są bloki szmaragdu. Tutaj. Villagerzy by się cieszyli.
Są naprawdę trapdory, wszystko. Jeszcze gdzieś tam lata smok i mam 3 FPS-y. Co jest? No wleć. Dziwne te pigmeny są teraz. Nie były takie. Dostają damage od upadku. Void? Ale ten świniok się nie przesuwa. I to jest w ogóle czerwone jak zniszczy. To jest Red Wool? Super. Okej. Nie pozostaje mi nic innego chyba jak dziękować wam za oglądanie tego wspaniałego materiału z trzeciej części Minecrafta. Odcinki z tego będą się pojawiać, mam nadzieję, często. Tak z 5 dziennie może.
Falvey has made the advancement, Monster Hunter.
Tak naprawdę nie sprawdzałem jeszcze, jak wygląda książka
Search items edit box. Search items edit box, book.
z moim światem. Tak, to mam w głowie codziennie. To jest blok niczego? Mam 13 FPS. Czy no wtedy miałem 30, a nie 3.
Falvey has made the advancement, remote getaway.